Hej, tu Naomi Lu. Chciałabym ogłosić konkurs. Jest on związany z tym, żeby zaśpiewać jak najładniej piosenkę Katy Perry E.T. Również są nagrody. Konkurs zaczyna się dzisiaj, 24 kwietnia 2014 roku i kończy się 4 maja tego roku. Więc tak, 4 maja o godzinie 10:30 ogłoszę wyniki konkursu. Ten, kto chce się jeszcze dopisać do konkursu, proszę o po prostu komentarze pod filmikiem. Wtedy dopiszę go do listy. Oczywiście, tak jak już chyba wspomniałam, to będą nagrody i to niemałe, więc zapraszam do konkursu i cześć.